Projektowanie parametryczne staje się coraz ważniejszym elementem procesu projektowego, dlatego powstaje coraz więcej programów, oprogramowania, dodatków, pluginów, które są w stanie włączyć w nasz proces projektowy, taki standardowy, typowy w programach typu Archicad czy Revit, możliwość właśnie tej parametryzacji naszej architektury. I dzisiaj chciałbym właśnie pokazać jeden z takich pluginów, który jest w stanie połączyć nam Rhino z Grasshopperem, który bezpośrednio pobiera dane z Archicada. I co jest ważne? Najpierw zaczniemy sobie od pobrania i do tego celu wpisujemy Archicad Connection Grasshopper. Wchodzimy na pierwszą podstronę. No i tutaj mamy do wyboru, zależnie od naszej wersji, trzeba bardzo uważnie przeczytać, jaką mamy wersję Archicada i jaką mamy wersję Rhino. Pobieramy osobno dla Windows i dla macOS. To jest oczywiście bardzo dużą jakby przewagą w postaci Archicada, ponieważ jest w stanie operować na obu systemach. Niestety, jak wiemy, Revit posiada tylko i wyłącznie jedną z tych możliwości, jest to oczywiście Windows. Pobieramy sobie dla Windowsa, no i dalej ten jakby schemat postępowania w procesie instalacyjnym jest już standardowy i na pewno sobie poradzicie z nim. Natomiast chciałbym bardzo mocno podkreślić, że ten plugin po instalacji nie jest pluginem, który odpala nam Rhino czy to też Grasshoppera bezpośrednio wewnątrz naszego Archicada. Jest to plugin, który zwyczajnie, mówiąc najprościej, obserwuje w czasie rzeczywistym, czy w pliku z Archicada nie pojawiła się jakaś zmiana, która automatycznie jest ładowana do Rhino. No i tak samo w drugą stronę, że Archicad będzie monitorował nam pliki z Rhino czy Grasshoppera, czy tam się coś nie zmieniło i wymieniał się tymi informacjami, co oznacza, że nie jest to najszybsze połączenie i trzeba minimalizować tutaj jakby objętość tego pliku, żeby to działało w miarę płynnie. Natomiast jest to już wystarczający workflow pozwalający na jakąś tam płynną pracę. W związku z tym najprostszym elementem, do którego na samym początku używa się, wchodząc w parametrykę właśnie tego projektowania parametrycznego, to będzie to elewacja. Elewacja zaprojektowana w sposób parametryczny, bardzo prosta. Żeby utrudnić sobie sprawę, narysuję ścianę w kształcie łuku i w momencie stworzenia takiej elewacji parametrycznej, w naszym przypadku heksagonalnej, wyrysowanie tego ręczne pewnie zajęłoby nam dobry tydzień. Natomiast zrobienie tego właśnie po łuku w parametryce nie jest żadnym wyzwaniem i się właśnie tym dzisiaj zajmiemy. <clears throat> Narysowaliśmy sobie ścianę i na tej ścianie powstanie siatka właśnie heksagonalna.
Żeby połączyć, odpalić naszego Grasshoppera wewnątrz Archicada, wchodzimy na plik, współdziałanie, Grasshopper Connection. To jest nowa opcja, która pojawi się po instalacji. Możemy odpalić Start Connection, natomiast bardzo ważna kwestia, podkreślam ją jeszcze raz, że nie odpalamy teraz Grasshoppera wewnątrz, tylko jest to taki moduł obserwujący, co się dzieje z naszym plikiem Grasshoppera. Dlatego w tym momencie albo dostaniemy informację, że w ogóle Grasshopper nie jest odpalony, albo że nie ma połączonego dokumentu. I co to oznacza? W tle równocześnie musimy sobie odpalić właśnie Rhino. Ja mam już Rhino odpalone, no i w Rhino oczywiście klikamy na ikonę Grasshoppera, otwiera się Grasshopper. I na samym początku, po samym kliknięciu zauważamy, że nie ma tutaj żadnego dokumentu. No to jest po prostu taka własność, że Grasshopper, mimo że widzimy tą kanwę tutaj, to płótno, to ten plik jeszcze nie został stworzony. Albo robimy to przeciągając dowolny komponent na kanwę, albo plik new document. I w tym momencie po utworzeniu tego dokumentu, który nazywa się unnamed, przechodzimy tutaj, obserwujemy, jest connection, on cały czas sobie obserwował, co się dzieje w naszym Grasshopperze. Okazało się, że my stworzyliśmy dokument. Sprawdzimy, jak działa to połączenie, zapiszemy sobie ten dokument jako elewacja hex. Zapisujemy, wracamy do Archicada. Automatycznie zaktualizowała nam się ta nazwa, czyli widzimy, jakby to połączenie już działa sprawnie. No i teraz w jaki sposób wykorzystać ten potencjał Grasshoppera w przypadku tworzenia chociażby takiej prostej, banalnie prostej elewacji. To jakby przejdziemy sobie przez proces, który został na maksa uproszczony, żeby pokazać Wam bardziej połączenie, a nie to, jakie daje to możliwości, bo jakby fakt, że dotarliście do tego momentu, oznacza, że znacie te możliwości. W Grasshopperze pojawiła się nowa zakładka, nowa sekcja na samym górze w naszej wstążce. Jest to Archicad. No i tutaj mamy wszystkie komponenty, które pozwalają nam komunikować się z Archicadem. To, że programy typu Archicad czy Revit pozwalają nam komunikować się ze sobą, działa na podstawie tak zwanego SDK, czyli każda opcja, niezależnie jaka to jest opcja, będzie posiadała tak zwany swój endpoint, czyli możliwość zaprogramowania danej funkcji zamiast jej kliknięcia. Pokażę to na przykładzie Rhino, żebyście jakby zrozumieli, w jaki sposób działają dane funkcje i dlaczego powstają w ogóle takie komponenty oraz bardziej logicznie pojąć, w jaki sposób one w ogóle funkcjonują i jak powstają. Mamy tutaj box. Box jest bardzo prosty. Polega na tym, że tworzymy pierwszy punkt, czyli jedno kliknięcie, drugie kliknięcie i trzecie kliknięcie, które definiuje nam górę. Czyli owszem, możemy sobie kliknąć trzy razy, obserwując, ale równie dobrze moglibyśmy podać trzy różne wierzchołki i automatycznie utworzyłby nam się ten box. Czyli potrzebujemy znać trzy punkty w przestrzeni o parametrach x, y i z. No i właśnie to tworzenie boxa jest tak zwanym endpointem.
I na tej samej zasadzie możemy równie dobrze napisać sobie definicję w Grasshopperze, użyć takiego endpointa, który jest w Archicadzie i powiedzieć mu: utwórz taki box. I tak właśnie działają wszystkie te funkcje, czyli wyobraźcie sobie, że te funkcje, które tutaj mamy w przypadku na przykład design, są po prostu tym samym, jak gdybyśmy weszli do Archicada i kliknęli sobie tutaj ścianę, tylko że zamiast klikać później tą ścianę ją rysując, my podajemy konkretne wartości parametryczne. Dlatego jesteśmy w stanie właśnie operować w innych programach i możemy się spodziewać, że takich dodatków będzie coraz więcej, ponieważ programy otwierają się na tą łączność. Szczególnie Rhino jest, powiedzmy, tym takim najbardziej otwartym środowiskiem obecnie w architekturze. Ale przejdźmy sobie już do naszego elementu, który nas najbardziej interesuje, jak wykorzystać ten potencjał połączenia. Przez te sekcje nie będę wszystkie przechodził, bo tak jak mówię, ja chcę tylko pokazać Wam połączenie, natomiast przejdziemy sobie przez pewne elementy kluczowe do tego, żeby je uzyskać. Ważna sekcja na sam początek to są parametry, gdzie mamy obiekty, które możemy załadować z Archicada. My chcemy załadować ścianę, więc wybieramy sobie obiekt ściany i ten obiekt działa dokładnie tak samo jak wszystkie jakby obiekty importujące do Grasshoppera bryły z naszego Rhino. Czyli analogicznie, gdybym chciał sobie ten box załadować do Grasshoppera, użyłbym na przykład Geometry i teraz kliknął prawym przyciskiem Set One Geometry, wybrał box, no i automatycznie ten box zaświecił nam się na zielono i w tym momencie box jest już załadowany do naszego Grasshoppera. I dokładnie tak samo działa też struktura w tym momencie. Usunę ten box, żeby on tu nie przeszkadzał. Klikam prawym przyciskiem myszy i tutaj mamy jedną małą zmianę. Po pierwsze jest, jaki to jest typ, a po drugie, że ładujemy to z Archicada. Set one wall in Archicad przenosi nas automatycznie do Archicada. Ja mogę, klikając na ścianę, załadować ją automatycznie. No i widzimy, ściana tutaj pojawia nam się w bardzo prosty sposób już wewnątrz Rhino. Podkreślam po raz dziesiąty, że jest to wyłącznie link, a nie, że załadowaliśmy faktycznie tą ścianę w jakimś czasie rzeczywistym. To jest po prostu takie połączenie w czasie rzeczywistym. Posiadam już ścianę, natomiast projektowanie parametryczne nie do końca opiera się o jakieś takie złożone bryły, więc musimy na samym początku rozbić tą ścianę na elementy, które nas interesują. Przede wszystkim potrzebujemy tą dolną krawędź po to, żeby stworzyć z niej płaszczyznę, która będzie jakby frontem naszej elewacji. W tym celu musimy ścianę rozbić na mniejszy element. Pierwsza zakładka, pierwsza sekcja na wstążce jest właśnie odpowiedzialna za rozbijanie tych różnych elementów na prostsze konstrukcje.
Każdy z tych elementów dotyczy innego parametru i działa w inny sposób, także nie będziemy tego omawiać. Nas interesuje ściana, dekonstrukcja ściany. Łączymy. No i w tym momencie dostajemy ważne dla nas informacje, jak krzywa, brep, czyli jakby ta bryła, no i ustawienia ściany, które są też przenoszone przez EFC. Żeby pokazać Wam tą ścianę, którą, raczej tą krzywą, którą chcę wyciągnąć, połączę, żeby ona się tutaj zaświeciła na zielono. Zaznaczam ją i ona tutaj świeci się na zielono, czyli to jest dokładnie ta krawędź, na której mi zależy. Usuwam, żeby nie utrudniać <clears throat> sobie tutaj tego wizualnie. No i przechodząc dalej, chcę teraz jakby użyć funkcji extrude po to, żeby tą naszą krzywą zamienić na tą płaszczyznę przednią ściany. Więc używam funkcji extrude. Nasza krzywa jest naszą podstawą. No i teraz jeszcze musimy powiedzieć mu, w którą stronę ma ekstrudować. W naszym przypadku chodzi o to, żeby to była płaszczyzna ściany pionowej, więc oczywiście musimy użyć tutaj wektora. To jest bardzo ważne, kiedy zawsze robimy jakieś przesunięcia, rozszerzenia, to podajemy właśnie wektory. No i możemy stworzyć tutaj całkiem niezależny wektor, ale Grasshopper pozwala nam użyć tylko i wyłącznie wartości na przykład kierunku Z. Jeśli nie zależy nam na tym, żeby zmieniać X i Y, to możemy użyć tylko funkcji unit Z. Podpinamy, no i widzimy, już pojawił się kierunek, to jest właśnie ten ekstrudowany element, tylko że musimy jeszcze tą wysokość zaznaczyć. Wpisuję po prostu w panelu 3 metry. Jeszcze bardzo ważna informacja, bo po otworzeniu tego pliku właśnie w Rhino może być taki problem, że coś się przeskalowało, coś nie działa. I o ile zapomniałem o tym na samym początku, bo jest to już taka trochę niepisana zasada, że obecnie myślę, że każdy z dodatków w Grasshopperze operuje na metrach, dlatego tutaj zwróćcie uwagę, że musi być jednostka metrów. Jeśli to się nie zgadza, nie ma tutaj jednostek metrów, należy otworzyć prawym przyciskiem myszy, no i tutaj wybrać metry. Ponieważ to rodzi wiele komplikacji, natomiast nie zawsze jest taka informacja. Ok, mamy 3 metry, ukrywam i mamy już wyłącznie naszą płaszczyznę. Co dalej? Bardzo ważnym elementem w procesie tworzenia właśnie takiej architektury parametrycznej jest wykorzystanie tego potencjału do tworzenia właśnie elewacji i do tego celu powstały bardzo specyficzne narzędzia. Dlatego ja pokażę takie narzędzie jak Lunchbox, które oczywiście należy też zainstalować. W tym momencie jakby możecie zatrzymać sobie, jeśli jeszcze nie macie tego dodatku, i zainstalować właśnie z Food for Rhino Lunchbox. I to jest bardzo ważny plugin, który pozwala nam na przede wszystkim panelizację. To jest, tak jak wspominałem na samym początku, pierwszy element, który powiedziałbym, że możemy zastosować parametrykę w takiej codziennej pracy architekta. No i to jest ten panel, w którym możemy faktycznie sparametryzować tutaj na przykład jakieś wyłożyć sobie płytkami naszą elewację. Natomiast żeby to jeszcze bardziej uprościć naszą strukturę, to użyjemy zakładki Structure. Dlaczego? Ponieważ my utworzymy tylko i wyłącznie pewnego rodzaju pręty, które będą nam się układać w heksagonalną siatkę, czyli de facto stworzymy coś, co wizualnie będzie przypominać siatkę. Podpinamy Surface. No i już pojawiła się nam siatka na elewacji, trochę rozciągnięta i my do tego celu jeszcze użyjemy podziałów U i V. I jak najprościej wytłumaczyć w ogóle, czym jest U i V? Jeśli to nie jest zrozumiały koncept, to ja zawsze tak w uproszczeniu odnoszę to do teorii względności Einsteina, w uproszczeniu lub nieuproszczeniu. Kiedy mamy naszą płaszczyznę, tą ogromną, to jest ona nieskończoną przestrzenią X, Y i Z. I to jest nasz właśnie układ współrzędny, który de facto nie ma końca. Nieważne jak daleko się odsuniemy, on zawsze gdzieś tam się będzie toczył. Natomiast płaszczyzna jest zawsze skończona, jest ograniczona i żeby to się nie myliło i żeby móc się posługiwać właśnie takim niezależnym układem współrzędnych na płaszczyznach, powstało właśnie określenie podziału na U i V, czyli kiedy Einstein patrzy na pociąg, nie będąc w tym pociągu, no to faktycznie ten pociąg się przemieszcza. Natomiast jeśli ktoś jest w tym pociągu, to właśnie teoria względności mówi, że on się nie przemieszcza. No i właśnie to jest tak, że jeśli my będziemy obracać jakkolwiek tą płaszczyznę, to U i V, czyli te podziały, będą stałe. Natomiast X, Y i Z będzie się zmieniać. Stąd właśnie mamy właśnie takie podziały płaszczyzny, które będą wielokrotnie widoczne w tworzeniu różnych płaszczyzn. No i do tego celu to jest podział, więc tworzy suwak, to będzie nasz element parametryczny. Podpinam pod U, podpinam drugi pod V. A tutaj może być coś takiego, tutaj gęściej, tak żeby nie były jakieś rozpłaszczone. Myślę, że wystarczy. I właściwie już na samym końcu musimy tylko i wyłącznie zamienić nasze połączenia, nasze linie w rurki, pręty, jakkolwiek zwał. Jest taka funkcja, która się nazywa pipe.
Teraz musimy ustawić promień. Myślę, że to też powinien być element parametryki, więc dam 0,01. Pamiętamy, że operujemy metrami, więc dobrze, żeby tutaj nie przesadzić. Powiedzmy do 0,5. Podpinamy naszą strukturę linii. No i dostaniemy nasze rurki. Może są trochę za cienkie. Wyłączamy ekstruzję i dostajemy siatkę, która będzie opinać, włączymy też punkty, która będzie opinać naszą elewację. No i to jest taki właśnie podstawowy przykład stworzenia banalnej elewacji parametrycznej, jak widzicie, w kilku krokach. Natomiast oczywiście mamy pełną możliwość zmiany parametrów tej elewacji w dowolnym momencie. Możemy grubsze na przykład dać nasze linie, możemy cieniutkie, nie ma to znaczenia. No i ostatnim właściwie krokiem jest zaimportowanie do Archicada naszej siatki. W tym celu przechodzimy do zakładki Archicada, Design i tutaj Morph Solid. Kiedy najedziemy sobie tutaj na informację, czym zajmuje się ten obiekt, Create a solid ArchiCAD morph defined by a mesh. To jest ważna informacja. W tym momencie mamy zdefiniowany tutaj pipe. Na wejściu mamy informację, że to powinien być mesh. I oczywiście możemy to podpiąć, on sobie to sam przetłumaczy, natomiast wydaje mi się, że to jest dla niego zbyt obciążające i powinniśmy maksymalnie upraszczać tą strukturę, która jest czytelna dla niego i nie musi jej dziwnie interpretować, szczególnie że mamy tutaj ponad 1000 tych struktur. Każda rurka utworzyła tutaj osobną listę, o czym świadczy właśnie ta tutaj struktura z n-ką. My to uprościmy. To nie jest konieczne, ale oczywiście im lżej mu będzie, tym lepiej. Czyli teraz najeżdżając powinniśmy dostać jedną listę, czyli mamy jedną listę z 1000 jakby naszych rurek. No i teraz zamienimy to jeszcze na mesh. Mesh brep. Łączymy. I teraz przy połączeniu zacznie się synchronizacja, ponieważ standardową domyślną wartością tutaj w opcji synchronizacji jest true. Oczywiście możecie tu stworzyć toggle button. Jest false, zmieniamy tą wartość. My możemy połączyć i dopiero kiedy zmienimy tutaj na true, to rozpocznie się nasza synchronizacja. No to odpalimy naszą synchronizację. Przejdziemy sobie do Archicada. No i tutaj musimy chwilę poczekać, on musi załapać. O, w tym momencie pojawia się okienko wykonywanie przychodzącej komendy API. Czekamy, aż się pojawi.
Chwila może być krótsza lub dłuższa, zależy też, jak złożony jest obiekt i jaki macie komputer. Ja jestem teraz na maszynie wirtualnej, więc tu jest bardzo mało RAMu, dlatego to może chwilę potrwać. Natomiast u Was powinno to być, myślę, że maksymalnie 15 sekund. O, w tym momencie pojawia się siatka, jest ona już w pełni funkcjonalnym obiektem. Zauważcie, bardzo ważna kwestia, ja mogę wybrać sobie ten element, o ile nie zawiesi mi się. O, on się tutaj wybrał, on się zaktywizował, także w tym momencie jest to element, który możecie dowolnie już modyfikować wewnątrz Archicada i traktować go jako właśnie już taki zaimportowany element. Natomiast wszystkie zmiany, które będą się odbywać, one będą cały czas aktualizowane. Jeśli ja wrócę do Rhino i zmienię tam pewne parametry siatki, one aktualizują się tutaj na naszej elewacji, w związku z czym to nie jest tak, że zaimportowaliśmy ten obiekt na stałe, będziemy mieli możliwość jeszcze faktycznie wprowadzenia prawdziwej, możliwej modyfikacji parametrycznej. No i to wszystko.